Wiadomości sportowe, Krzysztof Kuziemski, dobry wieczór. Jedna ósma finału Pucharu C E F nie dla siatkarzy Delekty. Podopieczni Piotra Makowskiego po bardzo zaciętym spotkaniu przegrali z Halkbankiem Ankara. O awansie do kolejnego etapu zadecydował dopiero złoty set.
Tydzień temu Delekta nie dała najmniejszych szans Turkom. W hali Łuczniczka pewnie wygrała trzy do zera. Jednak nie było tajemnicą, że Ankara to trudny teren. Początek spotkania zdecydowanie należał do Halkbanku. Przy stanie dwa do zera doszło do zwrotu akcji. Bydgoszczanie wzięli się za odrabianie strat i doprowadzili do tiebreaka, którego przegrali do czternastu.
No, ciężko mi tak na gorąco tutaj mówić, ale no przede wszystkim jednego punktu, ale te punkty gdzieś nam pozabierał również sędzia w tym tiebreaku, tak jak i w drugim secie, gdzie naprawdę no, cztery takie byki strzelił, łącznie z tym, że naszemu kapitanowi dał żółtą kartkę.
O losach awansu do jednej ósmej finału musiał zdecydować tak zwany złoty set. Niestety dla bydgoszczan pewnie wygrali go Turcy piętnaście do ośmiu i to oni zagrają w dalszej fazie europejskich pucharów. Dla Delekty było to pożegnanie z pucharem C E F.
No, żegnamy się z Pucharem C E F, ale nie żegnamy się z pucharami, bo będziemy grali dalej w Pucharze Challenge. W związku z tym yy, tak naprawdę to wywalczyliśmy sobie miejsce w Pucharze Challenge i tylko dlatego, że Ken dostał dziką kartę, my skoczyliśmy do Pucharu wyżej. W związku z tym yy, gramy następną rundę yy, w Pucharze Challenge.
Już w poniedziałek Delekta zagra z mistrzem Polski Asseco Resovią Rzeszów. To spotkanie w Łuczniczce o osiemnastej.
Wspomnienia oraz zaduma. Te uczucia towarzyszą nam w Dzień Wszystkich Świętych. W tym roku odszedł nestor dziennikarstwa sportowego Zdzisław Sosnowski. Żył siedemdziesiąt osiem lat. Przyjaciele zapamiętają go jako wielkiego pasjonata sportu i życzliwego kolegę.
Zdzisław Sosnowski pochodził z Kruszwicy. Pracę dziennikarską rozpoczął sześćdziesiąt lat temu. Kibice zapamiętają jego głos z czasów, gdy był spikerem podczas spotkań żużlowców Polonii. Sportową rywalizację opisywał także dla Tempa i Sportu. Występował także w T V P Bydgoszcz w programie w sześćdziesiąt minut dookoła sportu.
Dla mnie on będzie zawsze takim mistrzem, takim dziennikarzem wyjątkowo solidnym, wyjątkowo rzetelnym. Dziennikarzem, który starał się, żeby ta informacja zawsze docierała do czytelnika. Także był przy tym bardzo życzliwym, bardzo sympatycznym, bardzo dowcipnym, bardzo ciepłym człowiekiem.
Zawsze pamiętam go i będę go pamiętał jako Dziennikarza, który niesamowicie zaangażowany w swoją pracę, szybki palec na maszynie, mnóstwo papierosów, które wypalał, mecze siatkówki, które razem oglądaliśmy jeszcze w małej halce, halce Pałacu Młodzieży na Jagiellońskiej. No to był bardzo życzliwy człowiek dla nas, przede wszystkim dla młodych dziennikarzy.
To był pełnokrwisty dziennikarz i takim go zapamiętam. Pełen emocji, niesamowitych emocji. I cieszyły go zwycięstwa, smuciły porażki i taki pozostanie w mojej pamięci.
To będzie bardzo emocjonujący weekend w regionie. Prawdziwemu kibicowi może nawet zabraknąć czasu. Ten maraton rozpoczną już w piątek siatkarki Bydgoskiego Pałacu bardzo ważnym meczem z Budowlanymi Łódź.
Najwcześniej, bo już w piątek o godzinie dwudziestej w Bydgoszczy rozpocznie się mecz Pałacu z Budowlanymi Łódź. Goście w tabeli Orlen Ligi mają tylko punkt przewagi nad Pałacankami. Sobota to emocje koszykarskie uwieńczone meczem Zawiszy. Jednak na początek o godzinie czternastej piłkarki K K P Max Sprint zagrają z czwartym zespołem ligi, Pogonią Women Szczecin. O godzinie osiemnastej rozpoczną się mecze koszykówki. Anwil prowadzony przez nowego trenera Bogicevicia zagra z Polpharmą Starogard Gdański. Również torunianki staną przed trudnym wyzwaniem. Zmierzą się z niepokonaną w Ford Germaz Ekstraklasie Wisłą Can-Pack Kraków. O dziewiętnastej trzydzieści w Poznaniu na parkiet wyjdą koszykarze Sidenu. Zagrają z tamtejszą Politechniką. Sportową sobotę zakończy mecz na szczycie piłkarskiej pierwszej ligi. O dziewiętnastej czterdzieści pięć bydgoski Zawisza podejmie Termalikę Bruk-Bet Nieciecza. Niedziela to finałowe walki turnieju bokserskiego imienia Edwarda Rinke. Na koniec weekendu koszykarze bydgoskiej Astorii zagrają w Dąbrowie Górniczej z tamtejszym M K S-em. To spotkanie o osiemnastej.
Zapowiada się typowo sportowy weekend w naszym regionie. Dziś to wszystko. Dziękuję Państwu za spotkanie i życzę spokojnej nocy. Dobranoc.